Tak, ja już przestań.
Czyli w sześciu boksach flagship trafiliśmy takie hity.
Zaraz znajdę.
Kylian Mbappé limitowany do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Autograf Kenan Yildiz, Future Stars. Phil Foden, Image Variation. Autograf Timothy Weah, Ultimate Stage Autographs.
Milan?
Pierre Kalulu, A C Milan, limitowany dziewięć na dziewięćdziesiąt dziewięć. Jules Koundé, limitowany czterdzieści trzy na pięćdziesiąt. Nicolas Jackson, dwieście na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Case Hit Theo Hernandez na Mojo. Alessandr Pawlowicz, limitowany do pięciu. Dokładnie last made pięć na pięć. No i last but not least Rui Costa Kaka Teammates Autograph.
Największy hit.
Gratuluję i dzięki wszystkim.
Czyli dzisiejszym wygranym tutaj Johnny W. Wojtek, gratulacje.
Wojtek zgarnął go?
No Johnny W.
Tak?
No, Milan ma.
Hmm.
A zapłacił osiemdziesiąt parę złotych.
Ale cwaniak, Wojtek!
Za...
<laughs>
Także no kosmos, takie karty za niecałą, za niecałą stówkę.
Bierz na zlot, bierz na zlot w maju.
Piękne trafy.
Gdzie był tu? Dobra.
To zbieramy.